Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś, gdy wykonujemy to nagranie, jest ósmy dzień wojny, więc czas niezwykłego bólu, smutku, czas, kiedy brakuje słów, by to wyrazić. Stąd to dzisiejsze nagranie, Nokturn cis-moll Fryderyka Chopina. Pokażę Państwu, jak brzmi ten utwór i jak go można się nauczyć. Zapraszam. Tak brzmi ten dzisiejszy fragment. Pokażę Państwu powoli prawą, lewą rękę i jak połączyć obydwie ręce. Zacznijmy więc od prawej ręki. Zaczyna ona od akordu. Akord E, Gis, Cis. Tutaj jest bardzo dużo tych czarnych klawiszy, czyli normalnie to był G, a G z krzyżykiem to jest Gis. I gramy ten czarny klawisz na prawo. Podobnie z C, to już przyzwyczaicie się Państwo do tych nazw, czyli E, Gis, Cis, potem pauza, chwileczkę nie gramy, akord Cis, Gis oraz H. I Cis zostaje przytrzymane, a jedynie Fis i A są zagrane drugim i czwartym palcem. Może powtórzę też z palcowaniem, żeby było Państwu łatwiej. Czyli zaczynamy E, Gis, Cis, palcami pierwszy, drugi i piąty na Cis. Potem pauza, akord kciuk na Cis, trzeci na Gis i piąty na H. I ten kciuk na Cis przytrzymujemy i gramy Fis i A, drugim i czwartym. Potem pauza i akord Cis, E, G, czyli kciuk na Cis, E drugim i Gis czwartym. I potem prawie takie same dźwięki, jedynie zmienia się zamiast czwartego trzeci palec gra G. Czyli wcześniej mieliśmy Cis, E, Gis, a teraz jest, i przepraszam, jeszcze ten kciuk tutaj przytrzymujemy na Cis, czyli kciuk przytrzymujemy, a gramy E i G drugim i trzecim. Następnie akord C, tutaj jest Dis i Gis czwartym palcem. Powolutku od początku zagram w takim rytmie odpowiednim. I drugi raz jest tak naprawdę to samo, tylko odrobinę ciszej będzie trzeba zagrać, ale dźwięki są takie same, czyli powtórzmy razem. Dołączymy od razu lewą rękę. Lewa będzie dużo łatwiejsza. Najpierw gramy, pokażę dźwięki. Tutaj nisko cis piątym, następnie również cis, ale już tutaj wyżej drugim palcem i kciuk na fis. Następnie powrót tutaj na cis po krótkiej pauzie, czyli na chwilę nie gram żadnego dźwięku, a następnie powrót na cis, potem A i na końcu G. I to powtórzymy dwa razy, więc może od razu zagrajmy z prawą. Pauza. Potem ponownie pauza.
Czyli ten fragment powtarzamy dwa razy. No to zagrajmy raz jeszcze razem. Potem, gdy już Państwu będzie dobrze to wychodziło, gdy nutki będą oczywiste, warto dołożyć pedalizację, czyli odrobinę przyciskać ten prawy pedał, żeby te dźwięki trochę dłużej trwały jakby w powietrzu, natomiast one też nie tworzą takiej ładnej harmonii przy przytrzymanym pedale, więc na każdy akord zmieniamy pedał. Ale to już dalszy etap byłby. Dobrze, to prawa ręka dalej zaczyna tutaj na gis, trzecim palcem. Potem tryl, czyli takie szybkie zagranie dwóch dźwięków. Tutaj w tym przypadku będzie drugi na fis, trzeci na gis. I nie jest tak naprawdę ważne, czy tego będzie 10 czy 20. Chodzi bardziej, że w czasie, gdy lewa ręka wykonuje kilka nutek, tutaj jest ten tryl i na zakończenie tego trylu jest potem kciuk na E i drugi z powrotem na fis, odrobinę wolniej niż ten tryl wcześniej. I potem trzeci na gis, który podmieniamy na piąty, żeby sięgnąć tutaj na drugi na cis. Czyli to jest pierwszy fragment takiej melodii w prawej ręce. Powtórzymy go. Z lewą ręką to lepiej Państwo zrozumiecie, <laughs> gdzie jesteśmy. Zaraz dołożymy. Tak. W tym czasie lewa ręka. Lewa ręka jest tutaj bardzo ważna i nie taka łatwa, bo gra piękną taką harmonię i musi ją grać dosyć cicho, ciszej niż prawa ręka. Jakie to są dźwięki? Piąty na cis, trzeci na gis, kciuk na E, drugi na cis, potem piąty na cis, drugi na A, kciuk na dis, drugi na cis i potem te cztery dźwięki, co na początku, czyli te, co przed chwilą, cis, gis, E, cis zagrane dwa razy. Ten cały czterodźwięk, czyli ta cała figura. Czyli dla prawej ręki, którą już Państwo znacie, razem zagramy ten fragment. W prawej będzie tryl. Czyli na tą ostatnią nutkę teraz cis w lewej ręce. Zagramy dwie nutki w prawej, czyli E i fis, żeby tak jakby zakończyć tryl.
Super. Teraz tutaj drugi fragment od Cis wysoko tutaj, czwartym palcem. Dosyć długo jest trzymane, więc też warto go tak w miarę intensywnie postawić, żeby brzmiała ta nuta. Następnie trzeci na H, czwarty na Cis, czwarty na, przepraszam, trzeci z powrotem na H, drugi na A i potem na A trzeci, czyli taka zmiana palca. Ona tak naprawdę dużo nam nie daje, ale chyba bardziej edytor sugeruje tak po to, żeby tak był taki pewien oddech między A pierwszym razem zagrane i drugi raz zagranym. Czyli jeszcze raz tutaj od tego Cis. Mamy Cis czwartym, H trzecim, Cis czwartym, H trzecim, A drugim i A ponownie trzecim palcem. A w tym czasie lewa ręka ma kolejne figury takie po cztery nutki przejścia, czyli mamy Cis, potem piątym palcem, następnie trzecim palcem Gis, F tutaj kciukiem i Cis drugim. I to powtarzamy dwa razy. I potem inne cztery nutki. Zaczynam od Dis piątym palcem, potem A trzecim palcem, Fis kciukiem, Cis drugim i to też dwa razy powtarzamy. Czyli cały ten fragment obydwoma rękoma, ten ostatni to jest, tak wygląda. I po tej pierwszej figurze w lewej ręce prawa ma pauzę, czyli przestaje brzmieć, czyli podnosimy ją. I dalszy fragment. Prawa ręka ma Gis czwartym, potem Dis drugim, E trzecim, Fis czwartym i Cis drugim. I potem będzie taki tryl, który właściwie od razu Państwu pokażę, czyli drugi był na Cis i potem ponownie drugi na Cis, trzeci na Dis i taki tryl, czyli jakby najpierw drugi na Cis, potem tryl od tego Dis do E się zaczyna, czyli Dis i E powtarzamy jako tryl tak wiele razy, aż potem w lewej ręce pokażę Państwu, w jakim momencie przerwać i zagrać już potem wyjście z tryla, czyli drugi na Cis, zagrany oczywiście wolniej niż tryl, oraz Dis trzecim. Czyli <clears throat> może jeszcze raz prawą rękę dla tego ostatniego fragmentu, czyli mamy Gis, Dis, E, Fis, Cis i takie wejście w tryl i wyjście. Takie wykończenie trylu, można powiedzieć. Łatwiej będzie potem zrozumieć, kiedy zakończyć tryl, gdy dołożymy lewą rękę. Lewa ręka tutaj też składa się z takich figur, czyli piąty na C, trzeci na Gis, kciuk na Fis i drugi na Dis. I to dwa razy powtarzamy. Potem jeden raz, cztery dźwięki Cis, Gis, E, Cis, potem A, Dis, Cis, Fis i na tryl tutaj mamy takie rozłożenie dźwięków lewej. Mamy Gis, Dis, Cis, powrót na Dis, Gis, Dis, C, A, Is, czyli ten czarny dźwięk, inaczej nazywany B, to jest Ais. I już tutaj na wyjście będzie ta nutka Gis do kolejnej figury. Dobrze, pokażę Państwu razem. Bardzo powoli. I to takie wejście w tryl i tryl. I na dwa ostatnie te dźwięki, gdy w lewej gra kciuk, to mamy dis w prawej, czyli to będzie takie wyjście z tego trylu, to będzie zagranie w ten sposób. Może jeszcze raz ten tryl. I gdy kciuk w lewej ma zagrać C, to w prawej gramy dis i potem po kolei i już skończona ten fragment, który chciałam Państwu pokazać. Mam nadzieję, że jest to jasne. Może powolutku ten tryl. No mam nadzieję, że już będzie jaśniejsze. Czyli tutaj jeszcze lewa ręka ma taką figurę gis, dis, C, gis i dwa Razy ją powtarza. I potem, gdy już ma zagrać po raz drugi C, to wchodzi prawa ręka ze swoją melodią, która jest powtórzeniem jakby od początku. Gramy kciukiem na gis i potem prawie jak na początku. Natomiast jest to prawie, więc pokażę jeszcze raz, bo są pewne różnice. Czyli prawa ręka będzie miała gis tutaj grane kciukiem i potem gis grane piątym palcem. Potem tryl, prawie jak na początku, tak jak Państwo graliście. I potem było wyjście z tryla, tylko dwa dźwięki zagrane wolniej i się kończył tryl. A tutaj jest taki sam tryl, ale wyjście z tryla jest takie bardziej skomplikowane, bo to są cztery dźwięki, czyli E, Fis, Gis, A i Gis ponownie. Coś takiego. I potem kciukiem na Cis. Czyli jeszcze raz prawa. Gis niżej, gis wyżej. Zamieniamy tutaj na trzeci palec na gis, żebyśmy łatwiej mogli tryl zrobić. I od fis tryl i wyjście z trylu. I potem cis zagrane pierwszym. W tym czasie lewa ręka miała tutaj tę ostatnią figurę z poprzedniego fragmentu, pokazywałam Państwu. I gdy grała C kciukiem, to wchodziła prawa. I potem figura już dla lewej ręki, pokażę najpierw samą lewą, to jest cis, gis, E, cis, czyli to jest tak jak pierwszy takt, gdy ta melodia była pokazywana na początku nokturnu. Czyli potem mamy czyli takie nuty cis, gis, E, cis, potem mamy cis, fis, dis, cis, potem dwa razy to samo cis, gis, E i cis powtórzone. Czyli z prawą ręką ten ostatni fragment. To jeszcze tutaj wrócimy się do poprzedniej figury lewej. I zaczyna się tryl. Wiem, że to jest skomplikowane. Zaraz jeszcze raz Państwu wytłumaczę, jak z tym trylem wyjść. Czyli ten tryl, gdy cały czas tutaj gra sobie lewa ręka, to może być on szybszy, trochę wolniejszy, jak Państwu wygodniej. Natomiast na ostatnią nutkę w lewej, czyli cis, grane są te cztery kończące w prawej.
I pójdźmy dalej. Potem lewa ręka tutaj kończy te dwie nutki E i Cis, a prawa w tym czasie gra tu wysoko Cis. I potem jeszcze wyżej, tutaj Cis czwartym palcem, Cis, D, H trzecim, potem A kciukiem, Gis czwartym, Fis trzecim, F drugim, D pierwszym, potem tak trochę po kolei tutaj będzie trzeci na Cis, H drugim, A pierwszym, Gis czwartym, Fis trzecim, F drugim, D pierwszym, Cis trzecim, H drugim i kciuk na A. Tak naprawdę tutaj można powiedzieć, że po kolei idą dźwięki, ale oczywiście niektóre są czarne, niektóre białe, więc nie jest to takie oczywiste. W każdym razie wygląda to tak, ten ostatni fragment prawą ręką to jest cis na cis kciukiem i cis tu wyżej czwartym palcem. Tak, piąty na D, trzeci na H, pierwszy na A i proszę może popatrzeć bardziej. I potem tak trójkami od trzy nutki szybciej, trzy nutki szybciej i trzy nutki szybciej, bo są takie zaznaczone w nutach po trzy, akcentowane. Zaraz będzie wszystko jaśniej, jak dołożymy lewą, mam nadzieję, bo w tym czasie lewa ręka ma piąty na cis, trzeci na gis, kciuk na F, drugi na H i to powtarzamy dwa razy. I potem już kolejny takt to jest od fis, piąty na fis, trzeci na A, kciuk na fis, drugi na cis, trzeci na A, piąty na fis, kciuk na A i trzeci na cis. I już jesteśmy naprawdę blisko końca. Dziękuję, że dajecie Państwo tak radę. Powtórzę ten trudny fragment z tymi tutaj trudnymi nutkami na górze. Czyli tutaj było tak. Lewa grała i prawa tu wysoko zaczyna. I tutaj po trzy. Na końcu po trzy. A jeszcze raz może Państwu to pokażę, bo najpierw jest nie tak równo, trochę wolniej gra prawa w porównaniu z tą końcówką. Jeszcze raz powtarzam.
Potem w prawej ręce kciuk na D, potem piąty na D wyżej, trzeci na Cis i znowu tryl. Tryl z dwóch dźwięków składający się, czyli drugi na C i trzeci na Cis. Tak wygląda ten tryl. Wyjście z niego to jest tak po kolei wszystkie nutki. Kciuk na H, drugi na C, trzeci na Cis. Czyli tutaj akurat może nie idealnie wszystkie, bo jest kciuk na H, drugi na C, trzeci na Cis, a potem tutaj jest czwarty na Dis i piąty na E. I już w zasadzie możemy do końca dojść, bo się zaraz tutaj kończy pierwsza strona, czyli mam potem czwarty na Dis, trzeci na Cis, kciuk na G, krótka pauza, piąty na A, kciuk na, przepraszam, czwarty na Gis i kciuk na Cis. Prawa ręka w tempie, ten ostatni fragment, to jest tak, kciuk na D, potem znowu piąty na D, trzeci na Cis, tryl i takie wyjście z tego tryla. Potem czwarty na Dis, trzeci na Cis, kciuk na Gis, pauza, piąty na A, czwarty na Gis i kciuk na Cis. A lewa w tym czasie ma tak, piąty na Fis, trzeci na D, kciuk na A, drugi na Fis, powtarzamy to dwa razy. Następnie mamy piąty na Fis, trzeci na Dis tutaj, kciuk na A, drugi na Fis, potem piąty na G, trzeci na E, kciuk na Cis i drugi na A, następnie piąty na Gis, trzeci na E, kciuk na Cis, drugi na Gis, piąty na Gis, trzeci na Dis, kciuk na C, drugi na Fis i ostatni takt lewej to jest czwarty na Cis, kciuk na Gis, drugi na E, trzeci na Dis, potem czwarty na Cis. I w rzeczywistości jeszcze potem są kolejne strony <clears throat> i utwór się nie kończy, natomiast <clears throat> ten nasz pierwszy fragment ja tutaj skończyłam, więc dalej nie będę lewej pokazywać. Zagram teraz końcówkę obydwoma rękoma.
Dziś zagram bardzo powoli od początku obydwoma rękoma. Pauza. Dwa akordy razem, potem pauza krótka i pauza dłuższa i powtórzenie tego fragmentu jeszcze ciszej niż wcześniej. I zaczynamy ten główny motyw. Bardzo powoli zagram tutaj. Tryl w prawej ręce. Na ostatnią nutkę dwie nuty w prawej. Jak będzie tutaj kciuk na C, to w prawej ręce musimy zagrać Dis trzecim i potem na kolejną nutkę Cis drugim. To takie to rozwiązanie trylu, zakończenie trylu. Ponownie tryl. I dopiero na Cis, tutaj grany w lewej ręce, w prawej ręce gramy cztery Nutki. Ponownie tryl z takim skomplikowanym wyjściem. I tu na dziś zakończymy. Bardzo dziękuję Państwu za wspólną naukę nokturnu. Życzę udanej nauki i wszystkiego dobrego. Dziękuję.